Maksymy książek, twory wyobraźni, odbicia świata skopiowane skrzętnie przez chłonną młodość i baczną dojrzałość.
Dzieciństwo, chodzenie po Karkonoszach z rodzicami, po górach, potem sam, okres liceum to Karkonosze, okres studiów to Karkonosze non-stop. Potem miałem taką manię biegania po górach, biegałem górą między Karpaczem a Szklarską, przyjeżdżałem tutaj specjalnie na ten szlak. To jest w ogóle tak piękna kraina, znaczy Karkonosze to jest w ogóle jakiś cud taki, tak naprawdę. To jak się tutaj tak przebywa w tych rejonach, to jest jakiś taki zupełnie inna część tej jakby Polski. No.
Ale czy to się w głowie mieści, że oto aktor w fikcyjnej scenie?
Jak już byłem takim człowiekiem 18-letnim, a doświadczenie pierwsze z Szekspirem było takie, że zobaczyłem Dereka Jacobiego w spektaklu BBC, dubbingowanym wtedy. I pamiętam, że nie wiedziałem dlaczego. To były jakieś dwie części, dwa wieczory w telewizji polskiej. Mój ojciec tak przez chwilę oglądał, potem już nie mógł, właściwie zasnął. <laughs> A ja pamiętam, że nie wiem dlaczego, wie pan, tak się na tę opowieść, to był Hamlet, straszliwie załapałem.
Mój brat Antonio.
A potem pamiętam, nie wiem, nastąpił następny ciąg nieustannego czytania. Przecież ja te wszystkie dramaty znałem bardzo dobrze. Niektóre znałem na pamięć, bo w nich grałem. A przychodziłem często i brałem na wakacje Szekspira, wie pan, po to, żeby popłakać sobie nad monologiem Króla Lira nigdy, nigdy, nigdy. No czytałem też jako bajkę taką, ale wie pan, po aktorsku również, znaczy w takim sensie, że tak się zastanawiałem, oczywiście to są przekłady, nie jesteśmy w stanie jakby złapać wszystkich tych rytmów, sensów też nie.
Czy pamiętasz cokolwiek z czasów przed naszym tu przybyciem?
Natomiast chodzi o to, że to jest nieprzetłumaczalne. W zasadzie jest nieprzetłumaczalne. Te gry słów, te zabawy naznaczone przez samego Szekspira, nie tylko jakby tym, jak to napisał, ale wskazówkami dla aktorów różnego rodzaju, które miały być dwuznaczne, wieloznaczne. W przekładzie w języku polskim to jest właściwie niemożliwe.
Gdyby miał motyw, bodziec namiętności taki jak mój, zalałby scenę łzami.
Jak się po aktorsku to czyta, to się widzi, wie pan, takie konstrukty tego, to znaczy, ale takie czysto aktorskie, że jakiś monolog się bardzo napędza, potem się uspokaja, na przykład po to, żeby aktor odpoczął po jakimś szaleństwie wypowiadania tych słów.
Jestem
Stara idziesz, owszem, piór zdjęte w pokoju na pokłosie fagasów, którzy bez wierzyć nie potrafią żyć.
Ważną sprawą chyba jest to, że odkryłem coś takiego, ja to robię regularnie, jak jestem proszony, na głos. Ja zacząłem Szekspira w ogóle tak, jak brałem te książki, zdałem sobie sprawę, że nie ma co go czytać tak. Oczywiście jako akcję to tak. Natomiast to zupełnie inaczej, kiedy się czyta to na głos. Ale jak się łapie te ciągi, tę energię, tę ekspresję, to się okazuje, że te sensy kryją się właściwie tak naprawdę w emocjach, które ten tekst wywołuje. Jak się mówi monologi, tam nie wiem, być albo nie być, to nie po to, żeby się mądrzyć, tylko po to, żeby w widowni, u tej widowni, wie pan, wzbudzić coś takiego, żeby to oni właściwie te słowa mieli.
Serce rzucić na żer gołębiom.
A rewolucji było tam kilka takich teatralnych, które oczywiście za jego czasów, no to jest teatr całkowicie umowny. Anglicy grają to w taki sposób, że my jesteśmy tak zdziwieni, że to tak można. Wie pan, no, nie wiem, to taki przykład oczywiście tego króla Lira, Petera Brooka i o tym, że nie ma żadnej burzy, nie ma żadnych dźwięków, tylko aktorzy stoją do siebie, obok siebie i grają burzę. Burze po prostu grają tak, że wrzeszczą sobie do ucha na przykład, nie? Oczywiście robią to technicznie, żeby sobie bębenków, ale jakież niezwykłe, jaki prosty pomysł, nie? Znaczy wrzeszczeć do siebie tylko po to, żeby, bo tam nic nie ma. To w głowach widzów <laughs> mają być pioruny, a oni te pioruny próbują przekrzyczeć.
Pamiętać? Ależ tak, będę.